Wiesz.
Czy nie wiem, czy ja czymś nie wiem?
Teraz sobie wymyślaj, teraz wymyślaj. A, a ten... A, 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 a świadkowie, świadkowie są.
Co?
Batuś, no nie? No nie? No, widzisz?
On to widzę świadkowie jak w polskim sądzie.
Jehowy.
No. A co ty mi, Weronika, przed chwilą proponowałaś? Je, każdy ja to mam na udokument.
<laughs> Proponowałem ci, żebyś stąd wyszedł.
To?
Wercia, mam, mamy ze sobą do, do pogadania. Wiesz, wiesz o tym?
Ale, ale Weronika...
Marcel, jedziesz grać w C S A.
Nie, nie.
Bo nie chcę.
Gram zaraz, nie chce mi się.
Teraz gadamy z Weroniką i gramy na Easy H C i gadamy z Gildią. Dobra, Weronika, dołączysz do nas, kotku?
Nie.
A Weronika specjalnie dała sobie sześćdziesiąt dziewięć, bo chciała ze mną sześćdziesiąt dziewięć i taki nick sobie...
Właściwie to jest numer szafki.
No.
Ej, Wercia, jaką masz pojemność?
Konto powstało, kiedy jeszcze nie byłam zboczona.
Jaką masz pojemność? Ej, Tofik opuścił gildię.
Okej, wyjaśniono?
A jaką masz pojemność?
Ej, ej, Tofik oszust, Tofik oszust, uwaga.
Co? Was nie słyszę, tak
Microphone muted.
Jaką masz pojemność?
się drzecie.
Ej, panowie, Tofik oszust, halo.
Ej,
Nie wierzę w
Ej,
On, a on nie poszedł do tej drugiej gildii?
to.
ej, jesteście, halo?
Dobra, kończę z tym.
Ej, ej, czemu Tofik oszedł? Halo, jest tu gildia, ej, ten, Krzysiek.
Tofik jest tam wyżej.
Kowalski, Kowalski.
No to chodźcie kanał.
To...
Tepać na górę, tepać na górę, na Milkę idźcie.
Ej, Szymonku,
No co, Wercia?
User left your channel.
Szymonku, pamiętasz mnie, my friend?
Co?
Pamiętasz mnie, my friend?
Ej, kurczę, mi się z Wercią, mi się z Wercią dała mi uśmieszek.
Tyk.
Co?
Nie.
No we.
User was moved out of your channel.
No co Jezus Maria, tak, tak ci źle?
Tam nie ryj.
A ja myślę, że wy tam macie swój pokój. Pa.
Wercia, i tam jesteś ze mną, nie?
Ja bardzo lubię świadomość.
Dokładnie.
Fu, świadomość.
Dobra, idę grać.
No aj, ale, ale Weronika, ja wiem, co ty bardzo lubisz, nie?
Samotność.
Bo już mi to mówiłaś.
Samotność jest lepsza.
User left your channel.
Mówiłaś mi przed chwilą.
Ej, no patrz, ty jesteś w drugiej gimnazjum, nie?
Ja raczej wolę samotność.
Słuchaj, słuchaj, ty jesteś w drugiej gimnazjum, ja jestem w drugiej, no to co?
No, debilu, i tak, i tak nie zamoczysz.
Nie szepcz.
Jaka, jak, ej, w jakie województwo?
<laughs> Hahaha, chciałoby się.
Ale tylko powiedz województwo, nie...
A, ja wiem, We, Wero... Ej, wiesz, że Weronika mieszka w Krakowie, tak jak ja?
To ja też.
<laughs>
Weronika, zapnie jutro na rynek o piętnastej po szkole, okej?
Powiem ci, że miałabym trochę daleko.
Może być trzydzieści... Może być trzydzieści po.
No Wercia. Gdzie mieszkasz, Wercia? W jakie?
Albo może mogę cię zaprosić do
Powiedz województwo tylko.
Mazowieckie.
restauracji. Mo
Do
Mazowieckie ja też!
mogę cię...
restauracji.
Ja też mazowieckie.
No to trochę.
Mogę cię za... Mogę, mogę cię zaprosić do restauracji na placka po zbójnicku oraz piciu. Oraz piciu w toniku, o. Bo na tyle mnie stać jutro. Ale, ale to
Ja tam, ja tam jutro
To metr
tak...
kieszonkowe dostaję, dwanaście.
czterdzieści, nie?
Ja tam kieszonkowe dostaję dwa złote.
Ile?
Metr czterdzieści.
Ile? Ile, Weronik? Ja? No, metr czterdzieści zależy. To zależy, czy w kapeluszu, czy w Air Maxach. To, to jest różnica. No bo zależy,
Znaczy, metr czterdzieści.
Takie smukłe.
zależy, bo ja, ja, ja wolę takie ubrania bardziej pedalskie trochę, nie? I wiesz, no, bo ja, bo,
Rozumiem. Akceptuję jej odmienność.
Ej, Wercia, podaj, podaj Facebooka.
bo ja lubię, bo ja lubię
<laughs> Nie.
No weź, koleżanka mi podała.
Marcela.
Nie.
Ja też lubię Klaudiusza. Klaudiusz to fajny chłopak.
Marcel, chodź zagrać w C S A.
No właśnie.
Nie chcę się grać w C S A.
Jestem
Idź
A W P.
przystojny,
grać w C S a.
Nie, Wercia.
ej, ej, Weronika, jestem przystojny, ładny i inteligentny. Kurwa, co ja powiedziałem. <laughs> Jestem przystojny, inteligentny i... Kurwa, zapomniałem.
Ej, bez...
A małego chuja się nauczyć.
Ale ma...
Marcel.
Hmm.
Ej, Weronika, twój śmiech jest bezcenny.
Bo jak... Czemu?
Kocham twój śmiech, zakochałem się w tobie.
Patrz, Gejnet mi się ładuje, załadował mi się.
Mój śmiech?
Nie, słyszysz,
Ej,
Hmm?
załadował mi się i mi się nie włączy.
ej, Weronika, masz Skype'a, podaj mi, bo jak ten...
Lol.
Po prostu już będę musiał kończyć, albo ty...
Nie, bo ja się ciebie boję.
Weź Wercia.
Albo ty, to po prostu już, już się nie spotkamy, no bo jesteś zarąbista. Bardzo, bardzo cię kocham i fajnie mi się z tobą rozmawia.
Wercia.
Czy dostałeś już kiedyś liścia od dziewczyny?
Eee, zależy, zależy jakiego.
<laughs>
No, zależy.
Ja dzisiaj.
No dostałem, albo po prostu na powiedziałem jej, że, że źle zrobiła. Znaczy, no źle zrobiła z podbiórkiem, nie?
I dostałeś jeszcze raz.
User joined your channel.
No,
Ej, brał ktoś T N T, brał ktoś cztery staki T N T ze skrzynki?
co wziąłem?
Brał ktoś cztery staki T N T?
Ja, ja wiem kto wziął, ja wiem.
No poczekaj, bo ja muszę teraz ten, z klatki wyjść. Tak.
Weronika?
Marcel.
Wero...
A mnie biją.
A, do klatki wejdź, wyjdziesz do mnie tam, bo czekam na klatę.
Ej, bo ja dzisiaj liścia dostałem od dziewczyny, co nie?
User left your channel.
No bo powiedziałem, że mam lepszą od niej, co nie?
Tata, gówno.
Wercia.
O kurde, nie mogę. Dobra. Poczekaj.
Weronika, jeżeli mi, jeżeli mi nie pokażesz swojego zdjęcia, to z nami koniec.
Dobra, to jak mów.
No, wers, Wercia, no bo dzisiaj mnie właśnie dziewczyna uderzyła z liścia, bo powiedziałem, że mam lepszą, co nie?
No.
User left your channel.
No, i uderzyła mnie z liścia.
Należało ci się.
A czemu?
Bo nie mówisz, że mnie masz lepszą, tylko dlatego, że...
A kochasz mnie?
No, niestety nie.
Czemu? Ładny jestem.
Tak. Zdjęcie dawaj.
Dobra.
User joined your channel.
Mogę ci pokazać...
Jestem, ja, jestem, jestem.
Mogę ci pokazać tego na samym dole Jim Hensona fajnego, on ma fajne zdjęcie.
<laughs>
Boże, jakie dawno chcę.
No wy... Nie no, co?
Dobra.
Co, co się Weronika śmiejesz?
Czego? Ja jestem zawsze, mam kamienną twarz.
No nie wiem.
Ej, telefon zgubiłem.
No. Zawsze masz promienną twarz, gdy bierzesz ile do buzi? Ile bierzesz, Weronika? Wercia, no Boże.
Co?
Ja mam taką koleżankę, Wero...
Wiesz, ma, mam takie przyzwyczajenie, że nie odpowiadam na głupie pytania. Więc jeszcze raz na to pomysł.
Ej, co on zrobił w tej chwili?
No dobrze, przepraszam, no to było akurat głupie pytanie, no zgodzę się z tobą.
Ej. Ej, ale słuchaj, no Wercia, no weź, weź mnie poko. Weź mnie pokochaj, bo szukam dziewczyny, bo jedna taka ze mną zerwała i nie mam teraz.
A ja, a ja, a ja mam, ale ty jesteś chyba lepsza. Znaczy, no nie widziałem cię, ale jesteś fajna, miła, sympatyczna, fajnie się z tobą rozmawia, lubię, lubię cię, ty lubisz mnie, kochasz mnie, ja cię też kocham. A i ty lubisz po prostu mnie i ty lu- ja lubię ciebie i ty lubisz sześćdziesiąt dziewięć i anal, a ja to też, też lubię. A jak? Będzie?
Werca, Wercia wymieni ci swoje walory, co nie? Mam takie, wiesz...
Druga gimnazjum, tak?
Nie, bo ja tak, wiesz, mam taki boiler, takie grzyby na rękach, grzyby, grzyby, grzyby na rękach.
Haha! Ogrzewanie, ej, we, Wercia, ogrzewanie podłogowe, jak coś.
Ogrzewanie podłogowe, grzyby na rękach. Yy, yy, nie wiem, co jeszcze mam. Yy, nawet nic w bicepsie.
Dobra, ter, teraz ja mówię.
No.
Teraz ja mówię, sześciopak, bi, bicek osiem na plusie.
<laughs>
E, mięśnie ciała, po prostu na przykład mięśnie, mięśnie w nogach po prostu mam petę. E, tak jak Messi po prostu, nie no, trochę, trochę słabszą mam, ale, ale co tam?
Dobra, teraz powiedz mi, czy w tej bajce były smoki.
No właśnie.
Nie, jeszcze nie mamo, jeszcze chwilę. Ale nie, ale jeszcze nie kończę.
Nie ta godzina.
Ale ja nie kończę, ale ja nie mam, ale ja nie mam zamiaru, ale, ale, ale ja nie kończę, nie, nie ma, nie, ja nie kończę.
No okej.
Boże, Weronika, podaj mi Skype'a, bo wiesz, zaraz będę musiał kończyć.
Podaj Skype'a, Wercia, no weź.
Po co?
No podaj, bo my chcemy.
No to Facebooka nie wiem, żebyśmy po prostu mieli kontakt jakoś.
Filtrowali, <laughs> filtrowali.
O, free, free, free trowari, o, free...
Filtrowali, fil. Będziemy filtrowali.
No, Weroniczka. Daniel tu nie wbił levela.
Państwa na pewno nie podam. W sumie Skype'a nie
Komu nie podasz?
Komu?
korzystam.
Komu? Mi nie podasz?
Nie komu, ty...
Wiecie co?
Nie komu, tylko powiedziała, że Skype'a nie poda. Ale co tam, nie musisz się przejmować.
Nie mogę wam podać Skype'a, bo w moim Skype'ie jest nazwisko. Fuck.
No to zmień, weź, proszę.
Przy, przepraszam, nie będzie.
Może zmień... Zmień... No i co? Mogę, możemy ci, możemy ci powiedzieć nasze nazwiska i wszystko.
No. No smuteczek. No ale ja wam nie powiem
Marcel, Marcel.
No.
mojego. Boicie, że mnie znajdziecie.
Dawaj, chodź, bo jestem tylko ja, jestem tylko sam na arenie.
A pedofilia jest niefajna.
Nie. No Weronika, zabiorę cię do kina, jeżeli chcesz.
Nie, nie. Ej, Paweł, w co grasz?
Ej Weronika, idziemy na...
No, A W P.
Pójdziemy na Szybcy i Wściekli siedem bez napisów, okej?
<laughs> Szczerze mówiąc, wolę zapisami, ale okej.
A! Ja! A! Dwu, bo mi lata jakiś ten owad. Czekajcie, ej, bo jakiś... Większy od Kumana taki. Jakiś z nogami długimi, ze dwóch, ze dwóch.
Ej, Wercia, pokochaj mnie.
Zastanowię się.
Po trzy zrobiłem.
Ja pierdolę, zajebałem skurwysyna.
Ty morderco!
Dostał pod... Dostał poduszką, gówniarz. Latał mi po monitorze, to jak nie mogłem. Mogłem użyć siły. Swoją.
Dobra, dobra.
Swoją. Kurwa, wpadł mi do buzi. No co? Ja... Ja bym co?
Ja pierdzie.
User left your channel.
To wyszedł. A, idź pan w chuj.
Lepiej. No to dlatego wam nie podam mojego Facebooka, nie?
No, no czemu? Boże, no weź.
Się tutaj pedofilię boję.
No i co, ale nie, nic, nic ci nie zrobię.
Do czasu.
Proszę, Weronika, no myślisz...
Za dużo osób chłapie przy moim zdjęciu.
Co?
Za dużo osób chłapie dla, przy moim zdjęciu.
User joined your channel.
Wercia.
Ale, ale, ale my jesteśmy wyjątkowi, nie będziemy takich wstrętnych rzeczy robić, bo za to jest, to jest karalne, to jest, to jest po prostu grzech, to jest zbiegowisko natury, o.
Bo cię kochamy. Cię Wercia.
Marcel!
Co?
Tam jestem na arenie.
Marcel cię, ale Marcel nie chce grać, bo gada, nie rozumiesz?
Dobra, ty. Wercia.
Jaka ręka? Rozumiem, że w C S A gra jaka ręka.
Weroniczka.
A grasz? Wercia. Ja grasz.
Co?
Jeszcze nie.
Boże, zaczekaj, gadam z dziewczyną.
Jaką rangę ma?
O, się, uspoko się uspokoiło.
Hmm?
No, co tam, Wercia?
Wercia, kocham cię.
No próbuję się dopytać, jaką ma rangę.
Ej, kocham cię, Wercia, jesteś piękna.
R Elite.
Ta. Elita masz, uważaj.
No.
Ja mam global.
Ta.
Global, ja mam orzełka na cheatach.
Nie, no G Z nas przegra.
Mam cheaty, mam cheaty, mam cheaty.
Macie cheaty i jesteś zajebiście.
Ej, ej. Ej, Weronika, Weronika, do
To ugrał.
Co?
których z tych na zdjęciu jesteś podobna? Do jakiego numerka tutaj sobie zobacz? Jaką masz pupcię? Albo po prostu zobacz, jaką masz pupcię.
Wera wie.
Zezwalam.
No zobacz sobie.
Zezwalasz mnie, po prostu zezwalasz mnie.
No, no co, no co? No zobacz. No ja bym chciał...
No co, no co, mama cię kocha.
Nie, no mama mnie kocha, a ciebie? A ciebie co?
Nie wierzę.
A ciebie kocha?
Ej, Wercia, weź mi zrób dobrze.
A ciebie kocha Weronika?
Marcel, sam sobie gram.
Weronika, ty się wstydzisz, pewnie co? Płas... Nie musisz się wstydzić na przykład, że jesteś płaska albo coś. Bo może być z przodu deska, z tyłu deska i nazywać się Tereska, ale... Ale... Ale ten... Ale, ale po prostu masz na przykład...
Przynajmniej dwie te informacje się nie zgadzają.
Ej, płaska jesteś?
Ale zobacz.
Bo jak płaska to nie jest.
To pedofilia, ja? Ja to widzę.
Bo ja mam dużego, to ty musisz mieć cycki.
No właśnie, ja, ja też, no właśnie, no, żeby ci mógł...
Byku, czy tacy same, takie same mamy, nie?
No, no ja mam piętnaście centymetrów.
Ja mam trochę większego, ja...
<laughs>
Nie. piętnaście, no serio.
Prawie!
Wysłać, wysłać ci?
Nie, proszę. Proszę nie. Nie.
Nie, no gadam jeszcze. Gadam jeszcze, gadam chwilę. Chwilę gadam. Nie ma sprawy, no.
Jezu, Marcel, z- Marcel, gram z botami.
Boże, zaczekaj piętnaście minut, ja nie mogę.
Co tu się dzieje?
Mam nóżki, mam nóżki!
No gadamy, gadamy z, gadamy z Weroniką, a co?
Pomóż. Pomożesz?